Nazwijcie to szczęściem, chociaż ja nazwę to bardziej Bożą łaską. Bardzo często przy wypożyczaniu auta za granicę, za granicą dostaję lepszy niż miał być. Jedną z zalet basenów na Wyspach Kanaryjskich jest to, że są zawsze dobrze zabezpieczone. E, tutaj na przykład są takie osłony, więc biegające dzieci nie mają szans dostać się w pobliże wody, jeżeli ich się tam nie wpuści. E, musieliśmy podjąć decyzję, że skracamy ten pobyt e, i pierwszym możliwym lotem do Warszawy jutro wracamy do Polski.